Usiądź. Proszę. Gdzie jest żółty kwiatek? Żółty, pokaż mi, gdzie jest żółty kwiatek. Gdzie jest? Żółty, kwi- gdzie jest kwiatek? Nie mama, kwiatek. Pok- pokaż mi, gdzie jest kwiatek. Gdzie jest kwiatek? Żółty kwiatek. Żółty kwiatek. Szukaj żółtego kwiatka. Gdzie jest? No szukaj. Pokaż mi, gdzie jest. To jest biały kwiatek. A żółty? Gdzie jest żółty? Szukaj żółtego kwiatka. Szukaj. Tu jest żółty, tak. A biały? Gdzie jest biały? Biały? Nie, to jest żółty. Gdzie jest biały? Szukaj białego kwiatka. Biały. Biały kwiatek. Gdzie jest? Hej, pokaż mi, gdzie jest biały kwiatek. Pokaż, przynieś do mnie białego kwiatka. Super, kochany mój, pięknie. A jeszcze jeden mi przyniesiesz? Przynieś mi kwiatek, jeszcze jeden, no. Przynieś mi kwiatek. A gdzie masz kwiatek? Nie masz. Przynieś mi kwiatek. Pokaż. Dziękuję. Dziękuję, kwiatka dostałam. Super. To przynieś mi jeszcze jednego. Nie, nie, tego zostaw. Tego zostaw. Jeszcze jednego mi przynieś. Biały. Nie, ten jest żółty. Żółtego nie chcę. Biały mi przynieś. Biały przynieś kwiatek. Tam jeszcze jeden jest. Biały kwiatek mi przynieś, no. Gdzie, gdzie go masz? Przynieś mi go. Przynieś białego kwiatka. Gdzie go zgubiłeś? Gdzie jest kwiatek? Pokaż, przynieś go. Nie ma już, zgubiłeś go, tak? Super, chłopczyk, super. A gdzie jest jeszcze kwiatek? Pokaż, gdzie jest. Szukaj kwiatka. Gdzie jest kwiatek? Szukaj kwiatka. Gdzie jest? Przynieś do mnie. Przynieś. Przynieś kwiatka, no. Przynieś, do... ale przynieś do mnie, no. Dobrze znalazłeś. Masz. I przynieś do mnie białego kwiatka. Tam jest. Przynieś. Kwiatka przynieś do mnie. No i gdzie go masz? Przynieś kwiatka. Ale przynieś do mnie. No przynieś. Gdzie jest kwiatek? Tak. Dobrze, dobrze, przynieś do mnie. Tutaj przynieś. <laughs> Dziękuję.